Cześć moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku, ale zanim jeszcze przejdę do tematyki odcinka, o tym, o czym dzisiaj będziemy rozmawiali, to ogromna prośba do was, żebyście zostawili łapeczkę w górę i subskrypcję i napisali do mnie na maila w sprawie produktu witamin dla drobiu i dla kurek młodych, i dla kurek starszych. Także wszystko będzie wiadomo, słuchajcie, już niebawem. Wiem, że dużo ludzi się niecierpliwi, bo nie wiecie co i jak, ale tak jak wspominałem, jeżeli nie zbierze się odpowiednia liczba osób, po prostu nie zaczniemy w ogóle tego produkować. To będzie w miarę skomponowane, słuchajcie, coś takiego jak jest na rynku, ale bardziej coś w deseń naturalnych składników, żeby tam było jak najmniej chemii. Dzisiaj będziemy rozmawiali, słuchajcie, o rynku drobiu, ale nie stricte o rynku drobiu, tylko porozmawiamy o cenach kur. Jak teraz kształtują się ceny kur, bo jeszcze niektórzy, którzy mają warunki, chcą kupować. Ja mówiłem, że październik, listopad już raczej nie, ale to jest taki ostatni miesiąc właśnie na zakup kur. Więc tak, jeżeli chodzi, słuchajcie, o rynek, to mówiąc o całej Polsce, bo trochę się przygotowałem, podzwoniłem, podowiadywałem się, najwięcej sprzedaje się w województwie wielkopolskim, najmniej w województwie podkarpackim. Nie wiem dlaczego, może dlatego, że tam mieszka mniej osób albo jest mniejsze zainteresowanie. Jeżeli chodzi o ceny, to pewnie was to nie zdziwi, ale najdrożej jest w województwie wielkopolskim i w województwie śląskim. Tam jest najdrożej, jeżeli chodzi właśnie o zakup kurek. Ta cena jest znikoma róż, znikomo różna, ponieważ to są, słuchajcie, wahania rzędu złotówki. Także tutaj, no, myślę, że jak pójdziecie na jakiś targ, bazar, giełdę, sami dobrze wiecie, że praktycznie te ceny są bardzo do siebie zbliżone. Tam czasami złotówkę dwa jest drożej albo taniej, ale mniej więcej trzeba wiedzieć, słuchajcie, ile takie kury kosztują, po to, żeby właśnie nie zostać oszukanym. Więc jak to wygląda obecnie? No, generalnie jeżeli skupiamy się, a tak powinniśmy się skupiać na kurach średnio między tym szesnastym a dziewiętnastym, dwudziestym tygodniem, to mniej więcej od piętnastego, szesnastego do dziewiętnastego, dwudziestego tygodnia zapłacimy około czterdziestu, czterdziestu pięciu, sześciu złotych. Jak zapłacimy więcej, to przepłacimy. Jak zapłacimy mniej, no to powinniśmy się zastanowić, czy faktycznie ta cena jest adekwatna do produktu, który mamy, w tym przypadku do zwierzęcia, jakim są kury, czy po prostu tutaj ktoś nas nie oszukuje, czy nie kupił kur chorych albo kur starych. Także o tej cenie pamiętajcie. No i powyżej tego dwudziestego tygodnia cena jest czterdzieści pięć plus. Więc tutaj możemy spotkać kury po czterdzieści osiem złotych, czterdzieści dziewięć złotych, nawet po pięćdziesiąt złotych, ale ja to uważam, że to już jest przesada, jeżeli chodzi o zakup kur. Oczywiście przy większych ilościach można yy, w miarę negocjować tą cenę. Jeżeli chodzi, słuchajcie, o ceny, to na fermach wygląda to podobnie, także nie ma co porównywać, ale też uważajcie, ponieważ no, jest dużo oszustów, nawet, słuchajcie, na jednym targu, bazaru, bazarze czy giełdzie mogą się trafić ludzie, którzy niestety będą sprzedawali wam towar i w tym przypadku kury, które będą chore i one będą sporo tańsze.
Dlatego też musicie bardzo zwracać uwagę właśnie na cenę, skąd ta cena mniej więcej może właśnie wynikać. Pamiętajcie, że kury starsze, które są dojrzałe, dorosłe, też będą sprzedawane taniej, ponieważ najczęściej to są kury wyniesione, kury, które mogą mieć choroby jakieś, ale nie muszą, które na pewno mają trochę słabszy organizm, więc też ktoś, kto sprzedaje te kury, liczy się z tym, że nie sprzeda po normalnej cenie. Także najbezpieczniej i najnormalniej będzie kupować, słuchajcie, kury między tym szesnastym a powiedzmy dwudziestym tygodniem, tak? Czyli jeszcze przed pierwszym jajkiem, kiedy te kury są młode, ale nie jakieś bardzo, bardzo młode. Dlaczego? No przede wszystkim chodzi o to, że po pierwsze te kury, słuchajcie, nie będą się jakoś w dużym stopniu nam przynajmniej yy, nie chorują i myślę, że wam też, jeżeli to nie będą kury jakieś bardzo młode. No i w drugą stronę, jeżeli to nie będą kury, które będą kurami e, bardzo starymi, to też tak nie będą chorowały, ponieważ jeżeli będą to kury młode, no to będą lepiej trzymały tą zdrowotność i będą po prostu bardziej odporne na różne warunki atmosferyczne. Co jeszcze trzeba wiedzieć? No jeżeli kupujemy, słuchajcie, takie kury młode, no to przede wszystkim jeżeli one nie są zbyt młode, a takie nie powinny być, to sobie poradzą. Akurat do zimy będą dorosłe i z tymi warunkami bez względu na to, czy macie oświetlenie w kurniku, czy macie ocieplony kurnik, czy nie, czy to drewniany kurnik, czy murowany, jaki by nie był, one sobie poradzą. Natomiast jak to będą kury młode, mogą sobie nie poradzić. I też czas. Jeżeli ktoś patrzy na opłacalność, zanim te kury zaczną się nieść, po prostu minie trochę czasu. Dlatego wcześniej warto by było po prostu zastanowić się nad tym, czy może nie lepiej właśnie zająć się e, tymi kurkami e, i poczekać powiedzmy no do tego marca, kwietnia dopiero, e, kiedy będziemy myśleli o hodowli. Ale jeżeli ktoś ma warunki, to jak najbardziej może kupować teraz. No jedyny plus teraz jest taki, że po prostu te kury będą trochę tańsze, bo zmniejszył się popyt, no i jest to zima, e, więc e, no nie ma takiego zainteresowania, też tak ludzie nie kupują tych kur, e, też się nowych nie odchowuje, więc no dlatego będzie trochę e, taniej. Kolejna kwestia, moi drodzy, jeżeli chodzi o zakup drobiu. Jeżeli mówimy o hodowli, to też musimy się skupić na przede wszystkim, też musimy, moi drodzy, skupić się na innych aspektach. No i tutaj, jeżeli mówimy o hodowli takiej na większą skalę, to musimy liczyć się z tym, że opłacalność może być niska przy dużej ilości, yy, przy dużej cenie drobiu. Bo jeżeli będziemy kupowali, słuchajcie, kury, które będą powiedzmy w cenie czterdziestu pięciu do sześćdziesięciu złotych, to stopa zwrotu jest bardzo no długo osiągalna, zanim my, słuchajcie, zarobimy cokolwiek. Tak samo jeżeli kupujemy kury bardzo młode, zanim je się odchowa i tak dalej, minie bardzo dużo czasu, więc dlatego to się tak uśrednia i średnio się kupuje ten osiemnasty, dziewiętnasty tydzień. Zresztą możecie popytać na fermie, w różnych kurnikach też tak mniej więcej właśnie kurki kupują. Do tego momentu, słuchajcie, jakbyście mieli do mnie jakieś pytania, to piszcie, ja lecę załatwiać dalej swoje sprawy, ale taki odcinek stwierdziłem, że nagram, właśnie przedstawię wam, jak to wygląda teraz. Oczywiście na miesiąc listopad dwa tysiące dwudziesty czwarty, nie wiemy, co będzie w grudniu, nie wiemy, co będzie w styczniu, ale to jeszcze pewnie na dniach będzie się pojawiało. Pytań było sporo, ja jeszcze nie na wszystkie komentarze odpowiedziałem, ale postaram się wam odpowiedzieć w miarę możliwości, zobaczę, jak czasowo y, uda się to zrobić. No i też pytaliście mnie, bo cały czas, słuchajcie, mam pytania, kiedy nagram jakieś te, o, filmy o innej tematyce, albo o gruntach, albo o czymś takim. Też postaram się coś takiego dla was przygotować, natomiast wiem, że tematyka drobiu jest główna. No i też to was najbardziej interesuje właśnie, jeżeli chodzi o kury nioski, bo też planujecie jakieś tam swoje hodowle, coś tam myślicie, także wiem, że ten temat też was interesuje. Także na dzisiaj tyle. Napiszcie w komentarzu, jakie macie zdanie, czy się z tymi cenami zgadzacie, czy się nie zgadzacie, co wy widzieliście na targach, bazarach, giełdach, jak gdzieś tam jeździcie, czy na jakichś tam fermach, czy planujecie jeszcze jakieś zakupy drobiu, czy już nie planujecie, czekacie właśnie do lata, aż zrobi się trochę ciepło, czy do wiosny przede wszystkim, aż zrobi się trochę ciepło i wtedy dopiero będziecie jakieś tam sobie kurki kupować. My na razie też zastopowaliśmy, myślę, że dopiero coś pomyślę, marzec, kwiecień o jakimś zakupie. Pytaliście mnie, słuchajcie, jeszcze tylko tak na koniec o jakieś tam województwa, czy ja znam jakieś miejsca, gdzie można kupować. Słuchajcie, no ja aż tak Polski nie znam i trudno mi jest powiedzieć i polecić przede wszystkim kogokolwiek, także niestety trochę trzeba szukać we własnym zakresie. Okej, na dzisiaj tyle. Prośba ogromna o zostawienie łapeczki w górę i subskrypcji i napisanie na maila, ponieważ słuchajcie, napisało w komentarzu ponad sto osób, a maili dostałem trzydzieści, także nie wiem, czy wy jesteście zainteresowani, czy nie, także czekam na informacje. Trzymajcie się, cześć!